Dzień dobry moi kochani, witajcie bardzo serdecznie i cieplutko. Zapraszam Was do czytania miesięcznego i zapraszam Was także do przeznaczenia duszy i drugiej wybranej usługi, czytanie indywidualne, czytanie prywatne, rozmowa telefoniczna. I zapraszam Was także do wspierania mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo, a teraz przechodzimy do czytania na październik. Drogie bliźnięta, zobaczmy, jaka jest aura października dla Was. Aura tego miesiąca. Bardzo poproszę o pokazanie aura tego miesiąca. Słuchajcie, czwórka kielichów. Powiem tak, jest tutaj pokazana ogólnie energia smutku, rozczarowania. Tęsknimy za czymś, tęsknimy za kimś. I kiedy ta karta pojawia się tutaj, to jest ona dla mnie pewnego rodzaju czerwoną flagą, jest dla mnie przestrogą, dlatego że w październiku, moi drodzy, macie szansę na coś nowego. Na coś nowego albo na odnowienie czegoś. Odnowienie swojej energii, odnowienie być może relacji, w której jesteś, ale tu właśnie jest taka tendencja do przepuszczania tej swojej energii życiowej, do marnotrawienia tej swojej energii życiowej. Nie wykorzystujemy tutaj w pełni naszego potencjału. Nie wykorzystujemy tutaj w pełni naszych możliwości. Troszkę się zamykamy na świat, na siebie i mamy takie poczucie, że nic dobrego nas nie spotyka, przy czym pod nos podtykana jest nam czy miłość, czy uczucia, czy nowa praca, czy nowe hobby, coś nowego. Ale my tego właśnie tutaj nie zauważamy. No dobrze, to może doprecyzujmy tą energię, czwórka kielichów. I teraz, to też jest ważne przesłanie. Jeżeli Wy dostajecie taki przekaz teraz, to jest on właśnie po to, żeby nie dopuścić do tego, żeby to wiedzieć i wybrać inaczej, mieć świadomość, że taka energia może się zamanifestować i jeżeli będzie się u Was manifestować, to możecie właśnie wykorzystać te podpowiedzi, by nie kontynuować marnotrawienia tej swojej energii życiowej, by się rozejrzeć, by popatrzeć wokół siebie. Dobrze, to precyzujmy tą energię, o co tutaj chodzi. 7 mieczy.
Karta kochanków. Dwójka buław. Jest tutaj bardzo dużo wahania pokazane. Dużo jakiejś takiej, powiedziałabym, energii niepewności. Być może odnośnie też Waszych relacji, Waszych partnerstw. Słuchajcie, zobaczmy, czyja to jest energia siedmiu mieczy. Energia mężczyzny. Słuchajcie, odczuwam tutaj takie wątpliwości co do relacji, w której jesteście. Tak jakby pewne sprawy nie są dla Was jasne. Może Wy też pewne tematy ukrywacie. Czujecie wahanie, rozdarcie wewnętrzne. Pokazują się tutaj uczucia, ale z drugiej strony nie wiemy, co z tym zrobić. Tak? Popatrzmy, jaka tu jest rada dla Was, moi drodzy. Jaka tu jest rada? Rada to Królowa Kielichów i Paź Denarów. Może to także, słuchajcie, oznaczać ogólnie takie rozbicie życiowe, że nie wiemy, w którą stronę iść. Żebyśmy chcieli w jedną stronę pójść albo w drugą stronę pójść i nie wiemy. Rada, moi drodzy, jest taka, że kierujcie się sercem. Jeżeli jesteście kobietami, to kierujcie się właśnie sercem, kierujcie się intuicją. Odbierzcie kielich miłości, który tutaj na Was czeka i rozpocznijcie robić z tym użytek. Przesłanie dla panów jest takie, że tutaj wokół Was jest kobieta, która Was kocha. I radą jest też to, żeby tą relację z tą kobietą właśnie uzdrowić, przepracować. Ponieważ tutaj wokół Was są jakieś takie... Dla wszystkich to już jest przesłanie, że jest takie poczucie rozdroża. Ogólnie, albo miłosnego, albo życiowego. Może tutaj warto też zasięgnąć porady własnej matki, terapeutki, przyjaciółki, kogoś, kto jest z boku. Tak? I temu się przygląda. No dobrze. Popatrzmy w takim razie, moi drodzy, Co dobrego wydarzy się dla Was w październiku? Karta Maga. Co dobrego wydarzy się w październiku? Karta Gwiazdy. Co dobrego wydarzy się w październiku? I karta Wszystkie Wielkie Arkana. Czym jest to koło fortuny dla Was? Jest wieżą. Popatrzmy tutaj, czym jest ta karta Maga. Król denarów. I czym jest karta Gwiazda? Eremita. Słuchajcie, Wy się odradzacie. Odradzacie się, wkraczacie w nowy etap swojego życia, drogie bliźnięta, ale powiem tak, to Wasze odrodzenie będzie odbywało się w dość trudnych warunkach, ponieważ odczuwam tutaj coś takiego, że już sięgnęliście dna w jakimś temacie, dom Wasz runął, być może jakieś relacje tutaj się porozpadały wcześniej i to się odbywa w takich dosyć warunkach trudnych, w takich warunkach, powiedziałabym, gdzie jesteśmy sami ze sobą i pewne tematy właśnie tutaj bardzo głęboko przepracowujemy. Tu jest pokazane, słuchajcie, uzdrawianie Wasze i wkraczanie właśnie na nowy poziom rozwoju, stawanie się bardziej pewnym siebie, bardziej takim odważnym, bardziej zdecydowanym i na pewno to, co dobrego się wydarzy, to to, że nieuchronnie nadchodzą pozytywne zmiany. W postaci być może właśnie poprawy Waszego zdrowia fizycznego, psychicznego. Tak. Będziecie gotowi podjąć nowe działania, czyli odnośnie jeszcze tej pierwszej sytuacji, gdzie mówiłam, że jest dużo wahania, dużo niepewności, to ja odczuwam, że właśnie Wy będziecie pokonywać te wahania, te niepewności i będziecie ruszać w nowym kierunku, będziecie chcieli od pewnych tematów się poodcinać, pooczyszczać swoje życie i powrócić do swojej mocy. Czyli sprzątacie po jakichś trudnych wydarzeniach albo po jakichś wątpliwościach, więc wychodzicie zwycięsko z tej energii czterech kielichów. No dobrze, moi drodzy, teraz zobaczmy, jak dla Was wygląda energia miłości. Konkretnie zapytamy o uczucia. Jak wygląda miłość dla Was? Miłość.
Miłość i miłość. Tak, tutaj słuchajcie, będzie czas pogodzenia, pojednania, więc myślę, że z tą energią czterech kielichów się będziecie tutaj dobrze rozprawiać, jeżeli te cztery kielichy dotyczą Waszej relacji, czyli ta energia rozczarowania. Tutaj mamy poprawę stosunków między partnerami. Tutaj też mężczyzna pokazuje się jako taki władczy, dominujący i jest energia dwóch kielichów, czyli energia pogodzenia. Być może co niektórzy z Was wyjadą ze swoim partnerem gdzieś na działkę, na wieś, za miasto, by spędzić czas i tutaj się pokazuje taka energia ognia, ale i też porozumienia duchowego. Karta siły i karta słońca. Czyli tutaj, słuchajcie, w miłości będziecie pokonywać problemy i przeszkody. I odczuwam, że coś tu się zakańcza też w temacie miłości dla Was i wkracza właśnie ta energia szczęścia. Zakończa się właśnie czas, w którym jesteście samotni, zamknięci na życie. To się, moi drodzy, zakończa. Co dla niektórych być może zakończa się energia właśnie taka pustelnicza. Tak? Gdzie trudno było nam zacząć coś nowego, bo cały czas tutaj właśnie było to uzdrawianie przeszłości. Dobrze, zobaczmy, jak wyglądają Wasze sprawy finansowo-zawodowe. Dla drogich bliźniąt. Finansowo-zawodowo. Macie tutaj nowe propozycje, być może podróż z tym związaną, dobre też wiadomości odnośnie sytuacji zawodowej. Finansowo odczuwam, że tutaj po prostu będą do Was przychodziły nowe perspektywy. Jakie jest przesłanie dla Was na październik? Królowa Buław i karta Maga. Z odwagą krocz śmiało przed siebie, wykorzystuj swoje dary, swoje talenty, komunikuj się jasno, klarownie, ale właśnie z pozycji osoby pewnej siebie i wprowadzaj do swojego życia ruch, zmianę, aktywność. To jest dla Ciebie bardzo ważne. No dobrze, moi drodzy, dziękuję. Zapraszam Was do pakietu promocyjnego Przeznaczenie plus druga usługa oraz do wspierania mojego kanału. Buziaczki i papa.